Koziołku, zabłądziłeś?
Ależ absolutnie nie. Właśnie przybyłem tutaj, do tego miejsca, żeby pozdrowić wszystkie dzieci i żeby zobaczyć, czy są szczęśliwe, oglądając Koziołka Matołka.
W Pacanowie kozy kują, więc koziołek, mądra głowa, błąka się po całym świecie, aby dojść do Pacanowa. Właśnie nową zaczął podróż, by ją skończyć w Pacanowie. A co przeżył i co widział, film ten wszystko wam opowie.
Filmowe czytanki polegają na tym, że animator czyta przed projekcją fragment książki dla dzieci. Następnie oglądamy film bądź też zestaw filmów na podstawie przeczytanej książeczki, lektury, a później jeszcze do tego wszystkiego są warsztaty plastyczne.
Był grant, zdobyłem go, było takich grantów 19. Zdobyliśmy jedno z większych dofinansowań na organizację takiej imprezy. Zazwyczaj są to imprezy organizowane w domach dziecka. Ja pomyślałem, że może właśnie w instytucji kulturalnej, bo wiadomo, że te instytucje też potrzebują wsparcia, a przede wszystkim pomysłu.
Moim zamierzeniem było skonstruowanie programu w ten sposób, aby pokazać dzieciom zarówno klasykę polskiej animacji, a co za tym idzie klasykę polskiej literatury dziecięcej, ale też pełnometrażowe produkcje z całego świata i ich odpowiedniki literackie.
Tutaj oddziałujemy na dzieci w różny sposób. Czytamy, oglądamy razem z nimi bajkę, na końcu tworzymy jakieś dzieło plastyczne. Tym razem z okazji wizyty Koziołka Matołka będziemy robić mini komiksy z koziołkiem. Ale myślę, że to jest też dobry moment i dobry czas, żeby powiedzieć dzieciom, że nie tylko w komputerze można oglądać bajki, można je także czytać, można je także samodzielnie rysować.
W ten sposób chcemy przygotować dzieci do dzisiejszego świata multimedialnego, prawda? Że chcemy im pokazać, że jest alternatywa dla kina, dla telewizji, dla komputera, że można czasami wszystko samemu zrobić. To, że odbywa się to tutaj, właśnie w kinie, to jest też taki magnes, który pozwala przyciągnąć dużą grupę dzieci, dużą grupę odbiorców.
Chcemy, żeby tutaj rodzice w czasie czytania pokazywali dzieciom, mówili: o patrz, dziecko drogie, tak wygląda książka, idziemy później poczytać.
Oglądałem film i słuchałem bajki.
I jak wrażenia?
Fajne.
Bardzo ciekawa propozycja, bo zarówno czytanie, jak i oglądanie, a potem wspólne rysowanie.
Ja się dobrze bawię, bo ja na Koziołku Matołku się wychowałam, prawda, więc nie wiem jak moja córka, prawda, ale no w sumie fajna inicjatywa.
Europejskie Centrum Bajki wspiera tą akcję i mam nadzieję, że będzie wspierało je nadal, ponieważ to jest fantastyczna inicjatywa, która pokazuje dzieciom, że bajki, które oglądają w telewizji czy na płytach, również można sobie poczytać, że rodzice powinni te bajki czytać, że one, jeżeli potrafią czytać, powinny do nich sięgać, także naprawdę mocno trzymamy kciuki, żeby jak najwięcej osób tutaj przychodziło i bajki oglądało, ale i czytało.
Myśli kozioł, coś dla ciebie ta zabawa nie jest zdrowa. Idź ty lepiej, koziołeczku, szukać swego Pacanowa.